Cześć, właśnie będziemy, będziemy przechodzić przez ulicę. Pokażemy wam, jak to się robi. Najpierw Alicja, stój Alicja, patrzy się w lewo, czy jedzie coś, nie jedzie. Później w prawo i w lewo. I jak nic nie jedzie, to przechodzimy uważnie. I prawda, Alicja, że Ala, że nie można biegać, tylko trzeba prze... spokojnie przechodzić, chodź. No, teraz uważa tam, czy rowery jadą, nie jadą rowery, to możemy przechodzić. Prawda? Łatwe to jest, co nie? No, a tak w ogóle, cześć mały czosnku, to i, idziemy na ulubiony plac zabaw Alicji.
Chodźcie!
Idziemy, ale nie biegnij! <laughs> No biegnij, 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 biegnij. <laughs> O, ale się tata zmęczy. Start. A teraz wchodzimy na ulubiony plac Alicji. No to wchodź, Ala. O, ktoś tam się kłóci. A tutaj zobaczcie, jaki jest ładny plac zabaw. Nadal jest, troszeczkę jeszcze jest, troszeczkę jeszcze jest tak niezbyt ładnie, bo jeszcze nie ma zie-, zielo-, zielonych liści, no ale tu będzie na pewno ładnie. No. A teraz to idziemy na ulubioną zjeżdżalnię Alicji. No pokaż, która to twoja ulubiona zjeżdżalnia? O. No i Alicja lubi się spinać na różne takie wysokości.
Chodźmy się.
Misiek, to znaczy ja. Misiek czosnek. <laughs> A tak to film robimy z pozgl-, Kogo po-, pozdrawiamy? Twoje Le?
Lenkę!
Powiedz, Lenka, ja cię bardzo lubię.
Lubię Lenka. Tak.
No, teraz Alicja wchodzi po różnych, różnych, nie wiem co to są, wspinaczkach, drabinkach,
No to jest bujaszka taka.
bujaczkach i w ogóle takich dziwnych rzeczach, na których można się pozabijać. No, chodź Alicja, szybko zjedź i...
Filmik.
<laughs> I co ty biednemu miśkowi zrobił?
Daj toczek.
Biłaś, masz czosnek, idź do Ali.
Już jesteśmy sami.
A tak w ogóle to pierwszy dzień taki naprawdę ciepły jest tego, tej dwa tysiące siedemnastego roku. A start, a ta Alicja se pobiega. <laughs> Ale fajnie biega, nie?
Start. A teraz Alicja pójdzie się, pokażę wam jak pije wodę tutaj, jak często jest te e, ciepło, to i się pić chce, to wtedy można pić wodę z takiego urządzenia. O.
Trzymajmy babci malowanki. Ale zima.
Zimna woda, no. Dobra. To pokaż swoje zęby. Ale tak nie można, Alicja.
No.
Nie można dotykać. Cześć. To znowu, ha, misiek. I Alicja ci wam pokaże znowu, gdzie lubi się bawić. Co prawda to jest dobra zabawka dla małych dzieci, no ale ona lubi nadal tam się bawić. Uhu. Nie zleć. No. No Alicja, zjeżdżaj. Alicja, co ty robisz? Zjeżdżaj, szybko.
Cześć. Kanał! Tutaj bujaski blisko.
Zjeżdżaj.
Cześć.
A teraz pokażę wam ostatnią część filmiku, jak Alicja buja się na bujaczkach. Czasami buja się strasznie, strasznie wysoko. Zaraz wam to pokażemy. Uhu. No rozbujać się, pomóc ci? Uhu. Poczekaj i raz!
Jest taksi. Jest taksi.
A i do samego nieba prawie potrafi się Alicja bujać. Zobaczcie. Się nie boi. Ja, ja to bym się bał. I to mocno bym się bał.
Daleko nie blisko, daleko nie tu.
Miśka mam bujać? Uuuu. Uuu. Uuu. A. No i misiek też musi się trochę pobujać. Ko co na to zasłużył, ale go co prawda trzyma do góry nogami. Ale to nic. Ja. A nie boi się misiek?
Nie.
Misiek czosnek?
Bujaj.
Buja cię tak mocno?
No?
A nie spadniesz?
Nie.
Dobra. Juhu!
Jest.
Juhu!
Cześć, moje filmiki! Cały czas filmiki tutaj żyją! Hurra!
No to cześć i czołem!
Cześć, cześć!
Do, do zobaczenia następnym razem.
Juhu! Tak!
Buziaki!
Buziaczki, wtedy! Mua! Mua!